Kartkę mu!
Nie no, ostatni raz. Osiem!
Ej, tu jeszcze jeden!
Dwa na jeden tam mają. Kurwa, macie go! Kurwa! Jeden i drugi bieg! Brawo, brawo, dobrze!
Jak już idziemy plecy, nie? Hej, hej! Będzie grał długa. Wyżej, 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 wyżej! Tak, tak! Idę, Dawid!
Dobrze.
Graj, graj! Pany ze środka, musicie daj! Mam bliżej! Kurwa, szybciej, pany! Lewa ręka, plec! Lewa, prawa! Teraz!
Dobrze.
Hej, czas!
Panowie, każda piła, walczymy tam! W górze to dawać, podejdź
Nie ma, do gry! Mati, Mati, Mati! Kowal! Kowal, Tonio! Jeszcze!
Nie idzie, nie idzie, nie idzie!
To też spalony już.
Ma on kartki czy nie ma?
Mati, Mati, Fabian ma podwójnie.
Brawo!
Lutuj. Kurwa, aż ma. Ale to się zemścić lubi.
Teraz, teraz!
Czas, czas!
Podaj.
Zostań, Mati, Mati, zostajesz! Mati! Piotro, Piotro, Piotro!
Czas, czas, Mati, czas!
Brawo, Domino, brawo, Chodź, chodź, ustawiaj już trzech! Biegaj jeszcze jeden! Plecy, plecy! Plecy, plecy, plecy!
Idź, dawaj, dawaj!
Jest jeszcze! Jest jeszcze!
Zamykaj, zamykaj!
Jest jeszcze sobie plecy! Ja, ja, ja! Wracamy! Fabian! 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 Hej!
Kurwa, przewagę nam cały czas robi.
Nie dajcie odwrócić się, brawo! Nie fauluj! Nie fauluj! Czas! Dobre, dobre, Dimi, dobre, Dimi!
Środek, środek, środek! Nie, koksu!
Wyszła.
Dawaj Bieniu, dawaj Bieniu! Podaj piłkę, kurwa! Hubert! Masz granie przez tył!
Ej!
Hubert,
Który raz?
Dawaj, dawaj, Sędzio cały czas im...
Po jednej piłce Dawaj, żyj, żyj!
Jedną?
Mamy to, mamy! Wjeżdżaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj!
Brawo, wyjdź!
Leć!
Nie strać, nie strać!
Nie daj!
Nie strać, patrz, patrz!
Strzelaj!
Nie strać, nie strać,
Plecy,
Do lewej koksu! Koksu do lewej! Brawo, Zak, zostań, zostań!
Kartkę mu nie!
Przeproś, kurwa, przeproś!
Brawo, Marcel.
Ale do prawej!
Brawo.
Czas! Jedzie do tobie! Daj bienia! Wyjdź wyżej, wyjdź wyżej!
Kurde! Przegrywam jeden zero.
Tak, weź za tatę piłkę, weź.
Ej, gramy, pany!
Teraz, Bieniu, teraz! Z faulem, brawo! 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 Brawo, Bieniu!
Dobra, dać, panie, głowa do góry, dawać, dawać, walczymy dalej! Faster, faster. Dribbling, dribbling, dribbling. Dobra, dobra, nie, go.
Kacper Bencu do środka teraz, za daleko nie
Podejdź wyżej, podejdź wyżej, zbieraj, górę, kurieraju. Dawaj, Maro, mocno, Aro. Brawo, jeszcze, daj mu wsparcie. Daj mu wsparcie. Fabian! Brawo!
Jest, jest! Maciej, Maciej! Graj, graj! Graj, graj,
Druga strona!
Dobra piła! Kończ to, kończ to, szybciej, Patryk!
Teraz nie było spalonego. Sam sobie bramkę strzelił.
Ja!
Dobre, Bencu, brawo!
Dobra, odpocznijmy chwilę.
Dawaj mocno.
Zero trzy.
Dawaj, reakcja, reakcja! Brawo, krok, Mati!
Były założone.
Szybciej, no to to musisz dać! Dawać, dawać!
Mamy to wyżej!
Wyżej, podejdź, dawaj wszyscy! Chodź, Paule! Trzymaj go za koszulkę, nie widzisz tego! Panie sędzio!
Ale rozjebani jesteśmy!
Brawo, Kwiato!
Brawo!
Strzelaj.
Teraz, teraz, Przemo!
Czekaj!
Przewróć się, Patryk! Idę! Kurwa! Patryk!
Karny jest!
Patryk, to jest karny, kurwa mać!
Nie, do tyłu, Dawid, do tyłu! No, no, no. Dobra!
Zabij go.
Brawo, Sykul, brawo, Sykul, Zaru. Chodzi Fabian! Brawo! Graj, graj, graj jeszcze! Kurwa mać, bliżej! Petru, strona cała! Petru, podnieś głowę!
Paule.
Jedź!
Zabij to.
Dorzuć! No. Dobra, dobra.
Strzelaj.
Brawo, brawo, brawo!
Sędzio, leży zawodnik!
Piłkę macie, Patryk!
Nie!
Piłkę!
Kurwa!
Nie!
Nie tylko jak my powiemy coś. Tak, byłeś sobie. Dalej.
Dobra, no drzewa, patrz.
No Bency! Czas, czas!
Brawo, Brian, brawo!
No. Zabij go.
Jedź, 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 jedź! Skracaj! Skracaj!
Daj tamtemu.
Brawo!
Przejdzie!
Strzelaj!
Kurwa, walczą piłę!
Nie!
Ale musimy jeszcze chwilę powalczyć, panowie, ej! Teraz, Lecyk, teraz. Robi za plecami. Proszę bardzo. Brawo!
Strzelaj!
Ej! Domi! Środek, po chuj tam! Dobiegniesz do niego! Środek zamykamy! Domi! Ile było treningu?
Lec! Brawo! Brawo! Sobi, sobi, sobi!
Brawo! Teraz Artur! Na wolną przestrzeń! Daj, daj! Artur! Artur! Znowu!
Wal!
Bierz piłę, bierz piłę! Dawaj!
To ma jeden
Panowie, bez jaj to było!
Zielony.
Dawaj, dawaj, dawaj. Brawa, Sylwek!
Będzie Konrad. Jeszcze jeden!
Dawaj panowie, po jeden punkt chociaż, dawaj, dawaj, dawaj! Po jeden punkt!
Jego!
Nie! Kurwa, wyjeb ją!
Waliu.
Kurwa!
Ręka! Ręka! Jarka grać!
Gówniarzu jebany! Co? No chodź tutaj!
Tu jeszcze. Bym mu narypał.
No i dlaczego chłopców leci?
No, mieliśmy sytuację na cztery zero i powinniśmy wykończyć tą akcję golem. I wtedy pewnie ten mecz już do końca przebiegałby spokojnie, ale z drugiej strony jestem zadowolony z postawy całej drużyny, z przebiegu całego meczu, ponieważ no, realizowaliśmy konsekwentnie swój plan, swoje działania, które no, były skonkretyzowane i w końcu odczarowaliśmy to boisko, które do tej pory no, tutaj nie było nam dane wygrać. Zmierzyliśmy się znowu z drużyną, która była wzmocniona zawodnikami z pierwszej drużyny, więc tym bardziej zwycięstwo jest to cenne. Może powiem w ten sposób, że zależy nam na mi przede wszystkim i prezesowi, wiadomo, żeby ta drużyna się rozwijała, szła do przodu. W tabelę tak nie zaglądamy za często, po prostu robimy gdzieś tam swoją robotę, krok po kroku chcemy iść bez jakiegoś nadmiernego tutaj opowiadania o, o celach, bo, bo różnie z tym bywa. Wiadomo, że, że te mecze się też układają w taki sposób, że no nie wiadomo właśnie na, na jakiego przeciwnika się trafi, tak jak mam na myśli tutaj rezerwy, więc przyjeżdża druga Stalowa Wola wzmocniona ośmioma zawodnikami z pierwszej, gramy z Siarką, która też jest wzmocniona zawodnikami z pierwszej, więc no naprawdę też się cieszę, że te mecze są właśnie różnorodne i są nieprzewidywalne, że nie wszystko jest takie jakby schematyczne. Natomiast no, wymaga to od nas wtedy większego, wiadomo, wysiłku, większej koncentracji, a przede wszystkim też szerszej kadry, bo no też dużo jest kontuzji w mojej drużynie. Dzisiaj zagraliśmy też bez kluczowych zawodników, byliśmy osłabieni, więc to też zwycięstwo właśnie, no uważam, że mimo że zasłużone, to jednak na trudnym terenie i bez braku podstawowych zawodników jeszcze bardziej cieszy.
No walczyliśmy do końca, no ale to, to, to nie chodzi, żeby też walczyć do końca, ale wcześniej wyciągać wnioski z niektórych sytuacji, bo, bo uważam, że, że ewidentnie bramki straciliśmy po swoich błędach. No dali, daliśmy powody zespołowi z Woli Zarczyckiej, żeby strzelili te bramki. Pierwsza bramka w końcówce pierwszej połowy, zagrywamy do środka, bez sensu, stracimy piłkę, później zwalniamy prawą stronę całkowicie praktycznie, gdzie gość wchodzi, strzela nam bramkę. Staram się wyciągać jakieś wnioski, rozmawiamy w szatni na temat pierwszej połowy i tej sytuacji, wychodzimy, zawodnik z pierwszego zespołu daje kolejny prezent, tracimy, tracimy bramkę na dwa zero, to podcina skrzydła, bo uważam, że w pierwszej połowie na pewno nie byliśmy słabszym zespołem, a w drugiej połowie na pewno to podcięło skrzydła, dwa zero, zmieniamy później system gry na, na, na trójkę z tyłu.
Próbujemy coś stworzyć. Rzut rożny, tracimy kolejną bramkę, też nie doskakuje zawodnik, już, już nie mówię, nie będę mówił nazwisk, ale, ale to wszystko widać, bo jest nagrane. Nie doskakujemy do zawodnika, zawodnik niekryty, strzela bramkę, przyjmuje, strzela bramkę. Gonimy, gonimy. No chwała chłopakom, przede wszystkim młodym chłopakom, którzy, którzy grali do końca. Świgutarek strzelił na dwa jeden, później miał asystę przy drugiej bramce, tak samo z rzutu rożnego, bo wcześniej nie potrafiliśmy dobrze wykonać tego, tego fragmentu gry. No natomiast, no co, było paru zawodników z pierwszego zespołu i można tylko po, pochwalić naprawdę z tego, co, ja, co było widać na meczu. Na pewno Tyl, na pewno Krępa. No widać, widać to były zaangażowani i młodzi zawodnicy juniorzy, bo ja naprawdę o ten mecz nie mam do nich absolutnie pretensji. Ja bym tutaj oczekiwał od, od innych zawodników, którzy powinni wnieść swoją jakość gry, zdecydowanie górować tutaj poziomem, swoimi umiejętnościami technicznymi, fizycznymi. No niestety nie do końca górowali i jestem na to bardzo zły, że przegraliśmy ten mecz. Nie, nie, oczywiście nie, ujmuj, nie ujmując tutaj zawodnikom z Woli Zarczyckiej, bo drużyna bardzo fajna, wybiegana, na pewno była, no z tego co było widać, bardziej zdeterminowana od nas, żeby, żeby tutaj wywieźć dobry wynik. Im się udało, naprawdę grali, grali, przede wszystkim byli zaangażowani, dużo biegali, dużo walczyli, grali mądrze i gratulacje dla, dla nich. Po prostu to tylko nasze błędy, że, że, że stworzyliśmy, daliśmy po prostu im sytuacje, które, które wykorzystali. No szkoda, szkoda, naprawdę szkoda, ale trudno.